Cześć! Dzisiaj o wywiadzie, jakiego udzielił Piotr Woźniacki, ojciec Karoliny, dość zaskakującym moim zdaniem wywiadzie o pytaniach, jakie dziennikarz włoski zadawał Idze Świątek w Rzymie, <laughs> równie niespodziewanych pytaniach zaskakujących i o występach polskich tenisistek w ostatnich godzinach w Strasburgu. Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. Zacznę jednak od tradycyjnych zaprosin na wydarzenie, które organizuję już niebawem, mecz Igi Świątek. Zobaczmy razem takie spotkanie w ramach turnieju tegorocznego Roland Garros, 1 lub 2 czerwca, to w tym momencie jeszcze nie wiadomo, bo to zależy od losowania, od drabinki, ale no to spotkanie już powoli, powoli, wielkimi krokami nadchodzi w Warszawie, na Stadionie Narodowym. Mam nadzieję, że zobaczymy się w stolicy naszego kraju. Zacznijmy od wywiadu, jakiego Piotr Woźniacki udzielił mojemu koledze redakcyjnemu Łukaszowi Jachimiakowi właśnie na portalu sport.pl. Otóż Piotr Woźniacki, trener Karoliny, odezwał się do niego i chciał porozmawiać o kobiecym tenisie i o problemach, o sytuacji, w jakiej znalazła się Karolina. Zaznaczę może na początku, że ja bardzo szanuję i Piotra Woźniackiego, i dokonania jego córki, byłej liderki światowego rankingu, Karoliny, która wróciła do rywalizacji. To nie jest łatwe, zwłaszcza gdy ma, no nie wypominając jej, ale 33 lata, urodziła dwójkę dzieci, więc naprawdę to, co robi Woźniacka po powrocie, zasługuje na szacunek, no ale wypowiedzi jej ojca są zastanawiające. Ja generalnie, jak pewnie wiecie, nie ukrywam, że należę do krytyków często organizacji kobiecego tenisa. Nie podoba mi się to, jak wygląda WTA Finals pod względem organizacji w ostatnich latach, że w najbliższe edycje będą w Arabii Saudyjskiej, że te kwestie zarobków, organizacji turniejów nie zawsze są na najlepszym poziomie. I tutaj Piotr Woźniacki, wskazujący na problemy właśnie z kalendarzem WTA, z imprezą w Rijadzie, która będzie w najbliższych latach, turniejem mistrzyń, ma absolutną rację i tutaj jakby nie mam zastrzeżeń żadnych, ale jego pretensje dotyczące dzikich kart, jakich to ma nie otrzymywać Karolina Woźniacka, są już dla mnie mocno, ale to mocno zaskakujące. Otóż to Woźniacki mówi tak. Czy takiej dziewczynie nie warto pomóc, skoro zdecydowała się wrócić? WTA uważa, że nie i po amatorsku działa sobie w świecie największego zawodowego sportu kobiet ze wszystkich sportów na świecie. Oni podpisują z zawodniczkami kontrakty i zawodniczki do pewnych rzeczy zostają na mocy tych umów zobowiązane. A co dostają? Nic. Naprawdę nic. No, chodzi generalnie o to, że Karolina nie otrzymała dzikiej karty do turnieju w Rzymie, który niedawno się zakończył, i nie otrzymała również takiego przywileju do nadchodzących zawodów wielkoszlemowych Roland Garros. Tylko że no, trudno wskazywać, żeby Tenisistka reprezentująca Danię, a mająca polskie korzenie, była zupełnie jakby poszkodowana, żeby organizatorzy ją, mówiąc brzydko, olewali. Jak policzyłem, Karolina Woźniacka zakończyła karierę w styczniu 2020 po odpadnięciu z Australian Open. Wróciła do gry w sierpniu ubiegłego roku. Od tego czasu otrzymała 10 dzikich kart do następujących imprez. Cincinnati, ranga WTA 1000, US Open, wielki szlem oczywiście, Montreal, tysięcznik, Oakland, 250, Australian Open, wielki szlem, San Diego, 500, Indian Wells, Miami, oba turnieje rangi WTA 1000, Charleston, WTA 500 i także niedawny turniej w Madrycie rangi WTA 1000. Od tego czasu Karolina rozegrała 22 spotkania, wygrała połowę z nich, czyli 11 zwycięstw, 11 porażek. Największy sukces to na początku właściwie tego powrotu, czyli czwarta runda US Open, gdzie po zaciętym meczu okazała się gorsza od Coco Gauff, późniejszej mistrzyni. Nieźle także wypadła w Indian Wells w tym roku, dochodząc do ćwierćfinału, gdzie okazała się gorsza od Igi Świątek. No ale tak, Karolina jest 117 w rankingu WTA. Uważam, że to jest niezły wynik jak na te kilka miesięcy po powrocie do zawodowej rywalizacji. No, są problemy zdrowotne u niej. Skreczowała w niedawnym spotkaniu z Igą Świątek, o którym mówiłem w Kalifornii. Musiała także poddać mecz w ramach rozgrywek reprezentacyjnych Billie Jean King Cup. No to niestety pokazuje, że do zawodowego sportu trzeba chamskiego zdrowia i trzeba być bardzo odpornym, no a ona już jest po 30, urodziła dwójkę dzieci i nie jest łatwo wrócić, ale tak jak mówię, pełen szacunek za to, co robi. Piotr Woźniacki mówi, my nie jesteśmy w stanie zrobić nawet planu startów Karoliny. Trenujemy, przygotujemy się, a okazuje się, że nie ma do czego. No tylko pytanie, bo to chodzi znowu o turniej w Rzymie czy Roland Garros, czy Karolina nie może występować w turniejach mniejszej rangi? Patrzcie, głównie dostaje dzikie karty do tysięczników, do wielkich szlemów. Powinna być wdzięczna za to, że ma taki przywilej. Oczywiście jest byłą liderką światowego rankingu, gwiazdą, no ale z drugiej strony 10 dzikich kart otrzymała. To nie jest tak, że nikt jej jakby nie wyciąga pomocnej dłoni w jej kierunku. A zagrała tylko w jednym turnieju rangi 250. 125 żadnego turnieju. ITF, czyli Międzynarodowej Federacji Tenisowej niższej rangi, żadnego turnieju. No, na zupełnie inną drogę postawiła chociażby Elina Svitolina, Ukrainka. W kwietniu ubiegłego roku wróciła do zawodowej rywalizacji po tym, jak urodziła dziecko i zaczęła od turniejów niższej rangi. ITF. Wygrała jedno spotkanie, drugie, poczuła się pewniej, mogła się powoli rozkręcać. Potem zagrała w Strasburgu, gdzie również odniosła sukces i wystąpiła na Roland Garros. Oczywiście otrzymywała także dzikie karty do większych imprez, no ale łapiąc formę powoli, rozkręcając się, budując zupełnie właśnie inaczej swój powrót, uzyskiwała lepsze wyniki. Ćwierćfinał Roland Garros, potem półfinał Wimbledonu. Pamiętacie, ograła chociażby Igę Świątek wcześniej po drodze. No i dzięki temu krok po kroku poprawiała swój ranking, dziś jest 17 na świecie i nie musi w ogóle prosić o taki przywilej jak dziką kartę. Karolina z kolei na podstawie swojego miejsca w zestawieniu WTA mogłaby zagrać w eliminacjach do tegorocznego turnieju Roland Garros, ale się na to nie zdecydowała. Jak mówi jej tata, pewnie, że moglibyśmy zagrać, bo mamy taki ranking, który na to pozwala. Mogliśmy więc z góry do eliminacji zapisać się. Ale Karolina powiedziała, że nie po to ciężko pracowała całe życie i nie po to tyle osiągnęła, żeby teraz zaczynać jak juniorka. Trochę mi się jednak taka wypowiedź nie podoba, bo oczywiście mogłaby liczyć na dziką kartę od organizatorów paryskiej imprezy, no ale z drugiej strony mogła się także zapisać mimo wszystko do turnieju eliminacyjnego, który ruszył w poniedziałek. Dominik Thiem, finalista turnieju Roland Garros, czyli jeszcze bardziej zasłużony zawodnik dla zawodów w stolicy Francji. Woźniacka oczywiście wielka tenisistka, ale była tylko i aż w ćwierćfinałach tego turnieju. To Thiem, to finalista dwukrotny nawet z Paryża, gra w kwalifikacjach, nie dostał dzikiej karty, jemu jakby to ostatecznie nie robi różnicy, uznał, że przystąpi, walczy, bo to jest jego ostatni sezon w karierze, co niedawno zapowiedział, no i uznał, że trzeba schować jakby jakieś anse i inne jego wątpliwości i po prostu walczy o to, żeby ostatni raz zagrać w turnieju głównym w stolicy Francji. Więc można powiedzieć, że to jest także decyzja Karoliny Woźniackiej, że nie wystąpi w Paryżu. W ogóle dodam, że ten wywiad to też są słowa przede wszystkim jej ojca. On podkreślił, że jakby wypowiada się w swoim imieniu, że być może nawet córka będzie miała pretensje, a nawet jeśli nie, no to po prostu on mówi za siebie, Karolina go nie prosiła o to, to jest też, myślę, dość ważne. No ale on też podkreśla, że w przypadku Wimbledonu to prawdopodobnie, jeśli nie dostaną dzikiej karty, to zagrają w eliminacjach. Trochę brakuje konsekwencji moim zdaniem, no bo dlaczego w Paryżu nie grają w eliminacjach, a w Londynie prawdopodobnie może do tego dojść, jeśli nie otrzyma córka takiego przywileju, jaki dostała m.in. w US Open czy w Australian Open. Woźniacki też porównuje sytuację swojej córki do Angeliki Kerber, Naomi Osaki czy Petry Kwitowej, która obecnie jest w ciąży. I tutaj też uważam, że to nie jest do końca uprawnione. Wydaje mi się, że te sytuacje są inne, bo Woźniacka zakończyła karierę, a chociażby Osaka czy czy Kvitova, Kerber przerwały z uwagi na macierzyństwo. Szerzej na ten temat wypowiadam się również w artykule w sport.pl. Link znajdziecie w opisie do tego materiału. Przedstawiam tam również pewne absurdy związane generalnie z zasadami przyznawania dzikich kart w wielkim tenisie. Uważam, że to nie zawsze jest wszystko logiczne. Aczkolwiek jeszcze uważam, że dzikie karty na przykład dla Simony Halep, czyli tenisistki, która okej, ma skróconą karę za sprawę dopingową, no ale to nie jest tak, że została absolutnie oczyszczona. To jest w ogóle dla mnie absurd, żeby Halep dostawała dzikie karty. Tenisistka, która jednak przekroczyła pewne zasady, może nieświadomie, ale to też podlega karze. Ostatecznie nie powinna łapać takiego przywileju od organizatorów nawet turnieju w Miami, bo to pamiętacie, chwilę po właśnie decyzji, że Halep już może grać, skrócono jej karę, to Amerykanie uznali, okej, to zagraj u siebie, u nas na Florydzie. No moim zdaniem to było bardzo kontrowersyjne zachowanie, no ale cóż. Inny temat, jaki chciałem poruszyć, to również no, zaskakujące dosyć pytania, czy w ogóle temat, jaki poruszył włoski dziennikarz Ubaldo Scanagatta podczas konferencji prasowej po finale turnieju w Rzymie. Otóż Włoch, który jest bardzo doświadczonym reporterem, dziennikarzem, 74 lata, relacjonował ponad 150 turniejów wielkoszlemowych, w ogóle jakiś kosmos i absolutnie należy mu się szacunek, no ale z drugiej strony pytania, jakie zadał Idze Świątek, moim zdaniem po tym finale były trochę nie na miejscu. Otóż on poruszył temat nawierzchni. Stwierdził, że Iga, dominujesz na mączce, więc jak wytłumaczyć, że nie jesteś taką dominatorką na innych nawierzchniach? Oczywiście ja wiem, co miał na myśli. Chodziło mu o to, że Iga jest świetna właśnie na mączce, a co jeszcze może poprawić na trawie, na kortach twardych. No ale z drugiej strony to też tak nie można patrzeć, bo policzyłem z 21 turniejów wielkoszlemowych, znaczy w ogóle turniejów zawodowych w dorosłej karierze, jakie Iga wygrała, 12 to imprezy rozgrywane na hardkorcie, a 9 na kortach ziemnych. Więc no, nie można powiedzieć, że dominacja wynika tylko z rywalizacji na mączce. Oczywiście zwykle w kalendarzu WTA większość turniejów rozgrywanych jest na nawierzchni twardej, więc z tego również powodu Iga Świątek więcej ma takich sukcesów, no ale chociażby wygrała także turniej wielkoszlemowy US Open 2022, więc takie stawianie jasno sprawy, że Iga dominuje tylko na mączce, no moim zdaniem nie jest jednak w pełni uprawnione. Iga w swój sposób była trochę zdziwiona, pamiętam, próbowała wytłumaczyć, że te nawierzchnie jednak są różne, różnią się między sobą i że nie zgadza się z tym, że należy to właśnie w taki sposób przedstawiać, że dominuje tylko na kortach ziemnych. Pamiętam też, że no bo siedziałem właściwie za tym włoskim dziennikarzem, naprzeciwko mnie stali ludzie z WTA, Iga była obok, no i wszyscy byli trochę zdziwieni, włoscy dziennikarze siedzący obok również, no liczyli na to, że jednak No może nie taka tematyka w takim momencie, no bo no nie wiem, oczywiście każdy dziennikarz korzysta z okazji, żeby zadać pytanie na konferencji prasowej, ale czy to był najlepszy moment, najlepszy czas na pytania i na takie analizy? Nie jestem do końca przekonany. Jeśli chodzi o ten tydzień, czyli ostatni tydzień przygotowujący do Roland Garros wielkoszlemowego, to trwa tradycyjnie impreza w Strasburgu. Tam dwie Polki, Magdalena Fręch i Magda Linette, obie już przeszły pierwszą rundę, brawo, i obie pokonały dość mocne zawodniczki. Magdalena Fręch wyeliminowała Sloane Stephens, Amerykankę, więc naprawdę szacun. W kolejnej rundzie w 1/8 finału zmierzy się z Marketą Wondruszową, Czeszką, która no ostatnio miała sporo problemów zdrowotnych, no nie wiadomo nawet w jakiej do końca jest formie, ale Wondruszowa to wielkie nazwisko mimo wszystko. Magda Linette z kolei rywalizowała z Soraną Kirsteą, Rumunką, pokonała ją, więc tutaj też trzeba pogratulować i w kolejnym meczu zmierzy się z Jekateriną Aleksandrową, Rosjanką. Kolejne trudne spotkanie przed Linette, no ale obie Polki są w niezłej formie, wydaje mi się, w tym turnieju francuskim i być może są w stanie awansować do ćwierćfinału. Oby tak było. Krótko warto odnotować także to, że WTA ma coraz ściślejszą współpracę z Arabskim Funduszem Publicznym, czyli właśnie Arabowie są sponsorami. Teraz nowa zmiana to PIF WTA Ranking, czyli sponsorem tytularnym został właśnie ten fundusz pochodzący z Arabii Saudyjskiej, no, podobnie jak w ATP. No i czy nam się to podoba, czy nie, no to taką drogą idzie światowy tenis. I już na koniec, jeśli chodzi o imprezę w Paryżu, która nadchodzi już wielkimi krokami, w czwartek losowanie, poznaliśmy stroje, w jakich to Iga Świątek wystąpi na tegorocznym Roland Garros. No ja nie będę tego jakoś specjalnie oceniał, bo jednak skupiam się na kwestiach stricte tenisowych, ale możecie oczywiście powiedzieć, co uważacie na temat właśnie tego stroju. Na koniec piszcie koniecznie, jak patrzycie na słowa Piotra Woźniackiego. Czy wierzycie, że obie Polki, Magdalena Fręch i Magda Linette, przejdą dalej, jeśli chodzi o turniej w Strasburgu? I jakie macie oczekiwania przed losowaniem turnieju Roland Garros dla polskich tenisistek i tenisistów, w tym wypadku rodzynka, jakim jest Hubert Hurkacz, singlista. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.